Minęły już prawie dwa lata, odkąd nagrałem film dwadzieścia siedem największych błędów fotografów. W tym filmie powiedziałem o jednej metodzie na to, jak robić lepsze zdjęcia. Dzisiaj chciałbym uzupełnić tamten film o sposoby, w jakie możemy się uczyć fotografii, dlatego że jest bardzo dużo różnych szkół. Natomiast jest też tak, że kiedy fotograf chce robić lepsze zdjęcia, zazwyczaj koncentruje się na dwóch różnych takich metodach. Pierwsza rzecz to dotyczy oczywiście takich spraw technicznych, które są najłatwiejsze do ogarnięcia. Dla tych osób, które chciałyby jednocześnie właśnie inspirować się i uczyć się tych ustawień technicznych, polecam taki portal, jest pięćset p x kropka com i tam możecie znaleźć w tych zdjęciach, które przeglądacie, ustawienia, które zostały zastosowane przez danego fotografa po to, żeby uzyskać taki efekt, jaki widać na zdjęciu. I kiedy zaczniecie studiować właśnie te zdjęcia wybrane na przykład przez edytorów w ten sposób, że sprawdzacie nie tylko kompozycję, światło i tego typu sprawy związane z artystyczną wartością zdjęć, tylko właśnie będziecie się skupiać też na tych danych technicznych, czyli czasu otwarcia migawki, jaka wartość przysłony została tam zastosowana, jakie I S O, ewentualnie właśnie jaki obiektyw, jaka ogniskowa, czy też jakim modelem aparatu było to wykonane, to wówczas to wszystko zostanie Wam w głowach i naprawdę będzie Wam później łatwiej fotografować, kiedy przyjdzie do sfotografowania jakiegoś tam powiedzmy podobnego tematu, dlatego też, że decyzja o wyborze na przykład jakiejś ogniskowej lub też wyborze jakiegoś ustawienia technicznego będzie o wiele łatwiejsza, dlatego że już przerobicie ten temat po prostu śledząc w internecie. Drugą rzeczą, jaką możecie skorzystać, jeżeli chodzi o taką własną naukę za darmo właściwie w internecie, to oczywiście przeglądanie takich wyborów edytorów, którzy wybierają te zdjęcia, na przykład właśnie na portalu jeden x. Tam możemy znaleźć dużą selekcję zdjęć, które już przez kogoś zostały przesiane. I w takim trybie studiowania fotografii, takiego czegoś, że chcemy się czegoś dowiedzieć, czegoś nauczyć nowego, to musimy zawsze zadawać sobie te same pytania. Dlaczego ktoś wybrał dane zdjęcie? Co właściwie sprawia, że to zdjęcie w tym tłumie innych fotografii, które zostały przesłane do internetu, między innymi na ten portal, zostało wyselekcjonowane. I jeżeli zaczniemy sobie te nasze odkrycia zapisywać w jakimś specjalnym zeszycie, to zobaczycie, że po jakimś czasie zacznie się ten zeszyt zapełniać i zrobicie się naprawdę prawdziwymi studentami fotografii. I wszystkie te kwestie, które są najważniejsze dla fotografii, warto je po prostu wypowiadać głośno i się nad nimi zastanawiać. Podobną rzecz możemy zrobić, kiedy studiujemy na przykład zdjęcia, które dostały najwięcej wyróżnień na Instagramie. Dlatego, że kiedy na przykład chcemy iść z naszą fotografią, e, tak do ludzi, chcemy, żeby ona stała się czymś, co uprawiamy profesjonalnie, to wówczas warto śledzić profile fotografów i przeglądać je pod takim kątem, żeby wyłowić najbardziej doceniane fotografie z danego profilu fotografa. Czyli na przykład kiedy przeglądamy sobie profil jakiegoś fotografa, patrzymy, że średnio uzyskuje on trzysta czterysta lajków pod jednym zdjęciem, a na przykład trafimy na zdjęcie, które ma tysiąc pięćset lajków. Wówczas należy się głęboko zastanowić nad tym zdjęciem. Właściwie dlaczego ono zyskało taką sympatię wśród śledzących dany profil, dlaczego zdecydowali się zostawić serduszko, czy też skomentować, i wówczas pod tym kątem studiując zobaczymy, że będziemy w stanie wykorzystywać pewne elementy z tych fotografii, które odkryjemy, właśnie też następnym razem, kiedy my sami będziemy sięgać po aparat i będziemy fotografować, czy też realizować jakieś nasze sesje, czy też własne pomysły. I to jest o tyle ważne, że studiujemy wtedy zdjęcia z tej dziedziny, która nas rzeczywiście najbardziej interesuje, z takiej, którą chcemy uprawiać. I też te portale, które wcześniej wymieniłem, na przykład jeden x kropka com, tam możemy też sortować te zdjęcia po kategoriach i najlepiej oczywiście zacząć od własnej kategorii, czyli dowiedzieć się, co właściwie jest takiego trendy w tej kategorii, co podoba się ludziom, co jest takiego unikalnego, co ludzie już tworzą w tej kategorii, ale nie po to, żeby oczywiście to jakoś kopiować jeden do jednego, tylko żeby wyrobić sobie właśnie taki smak, zmysł artystyczny do tego, żeby robić coś swojego później właśnie w tej kategorii. I dopiero potem, kiedy zrozumiemy takie podstawy, pryncypia, które charakteryzują tę kategorię, którą chcielibyśmy się zajmować, wówczas przejść do tego, żeby studiować fotografię w innych jej aspektach, czyli inne dziedziny fotografii, dlatego że zobaczycie po jakimś czasie, kiedy zaczniecie się zajmować jednym typem fotografii, że właściwie w, w fotografowaniu liczy się też taka świeżość i w pewnym momencie, kiedy uprawia się jedną kategorię, tak jak ja na przykład miałem bardzo długi czas fotografię ślubną, tylko i wyłącznie, to natyka się człowiek na taką ścianę, taką barierę nie do przejścia, że już wszystko ma już, wszystko już widział, wszystko jest już takie oklepane, nic nowego się nie dzieje i dopiero wtedy, kiedy zaczynamy studiować zdjęcia z innej kategorii, wtedy dopiero się nasz umysł otwiera i wtedy możemy się czegoś więcej o fotografii nauczyć i też to zaimplementować w tej naszej kategorii, którą uprawiamy. Kolejną metodą nauki, którą możemy samodzielnie przeprowadzić, jest taki tryb, w którym przeglądamy zdjęcia konkursowe. I właśnie pod kątem konkursów warto też się trochę nad fotografią zastanowić, dlatego że zobaczcie, na konkursy już dużo osób, które podsyła zdjęcia, przeprowadza taką selekcję u siebie w portfolio. I mamy zatem pierwszy etap selekcji. Druga selekcja to jest taka przez jury, które wybiera zdjęcia wyróżnione, i potem trzecia selekcja to jest taki, takie już doszlifowanie tych wszystkich zdjęć wybranych na tej zasadzie, że wybieramy te zdjęcia, które są już naprawdę top of the top. I zobaczcie, że przeglądając wyróżnione zdjęcia, oczywiście pomijam niektóre konkursy, o których zaraz powiem, To już możemy właśnie sobie takie oko wyrobić, że to są zdjęcia, które zostały docenione na ogół przez fachowców z najwyższej półki, bo tam w, w większości konkursów zasiadają tacy ludzie, którzy na co dzień zajmują się wybieraniem fotografii, na co dzień zajmują się fotografią, siedzą już w tej dziedzinie bardzo długo. I jedyna właściwie kategoria tych konkursów, które bym pominął, to są takie konkursy związane z fotografią prasową, między innymi na przykład World Press Photo, gdzie bardziej decyduje temat, bo w takich konkursach jak World Press Photo często zdarza się tak, że promujemy zdjęcia, które są akurat związane z jakimś wydarzeniem, które było najgłośniejsze w danym sezonie. Więc wolałbym sobie na przykład pod kątem studiowania odpuścić te akurat konkursy i na przykład skupić się na Sony Photography Awards albo konkursach w bardzo podobnym tonie, dlatego że tam na tym konkursie i na wielu takich podobnych właśnie wydarzeniach, czy Nikon Photography Contest, wybiera się już naprawdę fotografie z najwyższej półki i w zasadzie można też przeprowadzić te swoje studia na podobnej zasadzie, że najpierw studiuje się swoją kategorię, a później te inne i należy zwrócić pilną uwagę na to, jakie zdjęcia się wyróżnia, co one mają ze sobą wspólnego, bo w studiowaniu fotografii też chodzi o to, żeby wyłapać takie powtórzenia, coś, co jest charakterystyczne nie tylko dla jednego zdjęcia, ale coś, co się pojawia w wielu fotografiach. I na przykład mamy takie różne zasady kompozycji, na przykład związane z, z przestrzenią negatywną, która gdzieś tam się pojawia w wielu fotografiach, które są wyróżniane w konkursach i być może to jest jakiś klucz, wokół którego musimy kroczyć z naszą fotografią, żeby nadać jej jakiś taki specyficzny charakter, być może który pozwoli nam gdzieś dalej pójść z tą fotografią, ale do tych wniosków dochodzimy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zaczynamy szukać tej prawdy o fotografii, tych rzeczy, które wyróżniają te fotografie, które gdzieś tam się w tej świadomości ludzkiej przebijają. W tym naszym studiowaniu warto też oczywiście pomyśleć o tym, żeby robić sobie treningi foto. Czyli nie chodzi o to, że tylko i wyłącznie siedzimy przed ekranem i oglądamy zdjęcia, ale też o to, żeby wyjść, ruszyć się zza biurka, wziąć aparat i zacząć fotografować. I jeżeli chodzi o takie treningi, to najbardziej oczywiście popularnym treningiem takiego trenowania oka jest zlecanie sobie różnych zadań. Czyli na przykład jeżeli idziecie gdzieś na spacer z rodziną do parku, to na pewno możecie sobie założyć takie zadanie, żeby znaleźć jakieś miejsca, w których światło się przefiltrowuje przez na przykład drzewa i jest jakiś taki pojedynczy snop światła i tam na przykład robić zdjęcia, portrety rodzinie, ale żeby za każdym razem zlecać sobie na przykład jakieś inne zadanie, żeby na przykład szukać powtórzeń tego, co jest w przyrodzie powtarzalne lub też takich rzeczy, które są na przykład swoimi przeciwnościami. To też możemy sobie takie zadania zlecać, czy na przykład szukać jakichś form geometrycznych, fotografować coś, co przypomina trójkąt, coś, co przypomina koło, coś, co przypomina kwadrat i wtedy, kiedy zaczniemy sobie takie zadania zlecać lub też na przykład szukać jakiegoś koloru, który na przykład występuje w przyrodzie, czy też w mieście gdzieś, na przykład dziś skupiamy się na fotografowaniu żółtych rzeczy i zobaczycie, że szukając, robiąc taką kolekcję na przykład właśnie żółtych rzeczy, które przyciągnęły Twoją uwagę w danym dniu, już uda Ci się wykształcić taki zmysł obserwacji, dlatego że tak samo jak inteligencja może być po prostu rozbudowywana poprzez to, że czytasz książki, tak samo i spostrzegawczość, czy też takie zdolności fotograficzne mogą być wykształcone poprzez to, że my się skupiamy na tym, ćwiczymy to w praktyce, dlatego że kiedy mięsień się nie ćwiczy, no to on wiadomo, co się z nim dzieje, a chcemy, żeby ten nasz mięsień fotograficzny się rozwijał, więc te zadania warto sobie zlecać. Wpiszcie sobie na listę rzeczy do zrobienia właśnie te treningi foto. Oczywiście kolejnym krokiem, który warto tutaj w tej samoświadomości, czy też w samorozwoju fotograficznym wymienić, jest to, żeby też należeć do jakichś takich fajnych grup, w których można dzielić się powiedzmy rezultatami własnej pracy. I dlatego pomyślałem o Was, żebyśmy tutaj wspólnie mogli też podziałać i założyłem grupę Niezłe Zdjęcia na Facebooku, do której oczywiście zapraszam. Jeżeli jesteście chętni do tego, żeby się dzielić swoimi fotografiami, to tam możecie się dopisać do tej grupy, wklejać, wrzucać własne swoje zdjęcia i oczywiście jeżeli ktoś czuje się na siłach, może też drugiemu udzielać jakichś wskazówek, czy też wypowiadać się na temat tych zdjęć, ale chciałbym, żeby to było takie miejsce, w którym tylko i wyłącznie dzieje się merytoryczna dyskusja na temat tych zdjęć, że nie ma tam jakiegoś hejtu, śmiania się z czyichś zdjęć, bo oczywiście domyślam się, że nie wszyscy jesteśmy na tym samym poziomie fotograficznym. Na pewno jest tu wiele osób, które lepiej robi zdjęcia niż ja, czy też ty, który oglądasz ten film. I oczywiście fajnie będzie wymieniać się takimi spostrzeżeniami na temat naszych zdjęć. Myślę, że te fotografie, które tam będziecie wklejać, też czasami będę brał na tapetę pod kątem robienia na przykład jakichś takich live'ów tutaj na kanale, w których będę mógł omówić te kilka zdjęć, jakie na przykład rady ja bym dał tej osobie, która zrobiła dane zdjęcie, bo być może to jest właśnie też taki krok do tego, żeby tę naszą fotografię podnosić na wyższy poziom. I oczywiście kolejny krok w takim studiowaniu tej fotografii, uczeniu się jej w internecie, który możemy zrobić, to oczywiście znalezienie sobie takiego mentora. I to nie chodzi o to, żebyście szukali teraz najdroższego jakiegoś specjalisty, który wam powie, co trzeba zrobić, żeby zostać jakimś tam portretowym fotografem, czy jakimkolwiek innym, tylko znaleźć kogoś takiego, który będzie w zasięgu waszych możliwości, na przykład ktoś, kto mieszka bardzo blisko was lub też po prostu jest o powiedzmy kilka kroków dalej niż wy z tą swoją fotografią, kto będzie na tyle powiedzmy dysponował jakimś czasem, żeby móc wam udzielać jakichś takich rad związanych z fotografią. I powiem szczerze, trzeba znaleźć kogoś takiego, który będzie chciał się oczywiście w to zaangażować, a najlepszym sposobem, żeby ktoś chciał Was przyjąć pod swoje skrzydła, to jest oczywiście zapytanie się o możliwość odbycia takiego mentoringu, oczywiście płatnego. I jest to jedna z tych metod, oczywiście wcześniej wymienionych, która jest płatna, albo wszystkie te, które wcześniej powiedziałem, są oczywiście bezpłatne. Natomiast ta oczywiście wiąże się z zaangażowaniem jakiejś tam gotówki, ale myślę, że ona jest tylko i wyłącznie skierowana do takich osób, które już myślą o fotografii pod kątem takim profesjonalnym, czyli pod kątem zawodowym, że chcielibyście na przykład kiedyś uzyskiwać jakieś środki z tego, że fotografujecie, no to oczywiście wtedy warto pomyśleć na temat jakiejś tam inwestowania jakichś sum w znalezienie kogoś, kto Was poprowadzi. Oczywiście to nie muszą być jakieś wieloset tysięczne inwestycje. Można pomyśleć właśnie o kimś, kto już przerobił pewne zagadnienia i będzie w stanie Wam pomóc. Bo pamiętajcie, że nawet Wy, którzy oglądacie ten kanał, już jesteście o kilka kroków dalej niż ci, którzy jeszcze na przykład nie odkryli niezłych aparatów albo innych kanałów na YouTubie lub też dopiero sięgnęli dziś po raz pierwszy po aparat. Także nawet Wy możecie stać się mentorami dla kogoś, kto dopiero zaczyna. Także tutaj jest wiele możliwości, a jeżeli ktoś chce zapoznać się z tymi dwudziestoma siedmioma błędami, o których mówiłem na początku, które popełniają fotografowie, to oczywiście może kliknąć w końcową planszę, która się tutaj wyświetla. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętajcie o dodaniu subskrypcji i polubieniu tego filmu.